Ok, no to mamy wodny roztwór jakiejś substancji i chcemy sprawdzić, jaki odczyn wykazuje ten roztwór. Jak możemy tego dokonać? Najłatwiej używając specjalnych do tego wskaźników. Takie główne, które najczęściej się stosuje w laboratorium, są trzy. Fenoloftaleina, papierek uniwersalny oraz oranż metylowy. Rozpocznijmy od fenoloftaleiny. Fenoloftaleina, jak to dziewczyna, z zasady się rumieni. Czyli w zasadach fenoloftaleina będzie przyjmowała zabarwienie malinowe, tak? Fenoloftaleina, jak to dziewczyna, z zasady się rumieni. W zasadzie będzie się rumieniła na malinowo. A w odczynie obojętnym i w odczynie kwasowym ona pozostanie bezbarwna. Zatem fenoloftaleina służy przede wszystkim do wykrywania odczynów zasadowych, bo właśnie w odczynie zasadowym ona zmienia to zabarwienie na malinowe. To czy jest jakiś wskaźnik, który służy przede wszystkim do wykrywania odczynu kwasowego? Tak, jest to oranż metylowy. Oranż metylowy, tak stojący sobie w jakimś naczyniu, bez dodatku do niego żadnego wodnego roztworu substancji, jest pomarańczowy i właśnie taki on pozostaje w odczynie zasadowym i w odczynie obojętnym. Natomiast w odczynie kwasowym on się zabarwi na czerwono. Zatem oranż metylowy służy do wykrywania odczynu kwasowego, gdyż w tym odczynie zmienia barwę z pomarańczowej na czerwoną. Ale takim najbardziej uniwersalnym wskaźnikiem jest papierek uniwersalny. Dlatego, że papierek uniwersalny to jest dosłownie papierek o barwie żółtej, czyli jeżeli będę wkładała ten papierek uniwersalny do jakiegoś wodnego roztworu, substancji, żeby sprawdzić odczyn tego roztworu, no to ten papierek tak oryginalnie jest żółty. Natomiast w odczynie zasadowym on się barwi na niebiesko. Czasami możecie spotkać się też z określeniem, że na zielono, tudzież niebiesko-zielono. Właśnie w obojętnym odczynie on jest żółty, a w odczynie kwasowym będzie barwił się na czerwono. To zadanie jest analogiczne do poprzedniego zadania, natomiast tutaj nie korzystamy z wykresu, a z informacji do zadania, bo właśnie w informacji mamy powiedziane, ile wynosi rozpuszczalność mojej substancji w określonej temperaturze. I pytanie jest analogiczne. Ile gramów substancji mogę rozpuścić tutaj w sześćdziesięciu pięciu gramach wody w tej temperaturze czterdzieści pięć stopni Celsjusza? Czyli robię. Ogólnie mogę rozpuścić trzydzieści trzy gramy substancji w stu gramach wody. To jest podane w zadaniu.
To ile gramów tej substancji ja mogę rozpuścić w sześćdziesięciu pięciu gramach wody? No i tutaj wyliczając prostą proporcję otrzymujemy wynik dwadzieścia jeden i czterdzieści pięć setnych grama. To jest nasza odpowiedź. Zwróćcie uwagę na bardzo ważną rzecz, bo to teraz będzie tutaj istotne, że ja podpisuję substancję pod substancją, wodę pod wodą. Nie robię, że mam substancja i pod spodem woda, tylko robię substancja, substancja, woda, woda. Jeżeli będzie się pojawiał roztwór, to będzie roztwór, roztwór. Uczniowie bardzo często właśnie robią taki błąd, że piszą na przykład sto gramów wody, a pod spodem sześćdziesiąt gramów roztworu. Mm, mm, mm. Jak tu jest woda, to pod spodem woda. Jak tu jest roztwór, to pod spodem roztwór w proporcji. Mamy w informacji podane, że masa cząsteczkowa tego produktu chemicznego tej reakcji jest równa masie atomowej miedzi. I teraz tak, sprawdzamy masę atomową miedzi. Jest tutaj to nawet podane, gdzie mamy tego szukać. Dla na przykład wapnia to jest czterdzieści unitów, a dla miedzi C U to będą sześćdziesiąt cztery unity. Jeżeli masa tego tutaj związku chemicznego X O dwa jest równa sześćdziesiąt cztery unity, no bo tyle, ile właśnie wynosi masa atomowa miedzi, my wiemy, że masa tlenu to jest, uwaga, szesnaście, ale razy dwa, bo ja tutaj mam dwa atomy, czyli jego masa cząsteczkowa to jest nie szesnaście, a szesnaście razy dwa, czyli to są trzydzieści dwa unity. To ile musi wynosić masa tego pierwiastka X? No to będzie X plus trzydzieści dwa unity, to jest sześćdziesiąt cztery unity. Zatem X to jest ile? sześćdziesiąt cztery minus trzydzieści dwa to jest trzydzieści dwa unity. I sprawdzamy, jaki pierwiastek ma masę atomową równą trzydzieści dwa unity i trzydzieści dwa unity to jest siarka. Zatem nasza odpowiedź to będzie siarka. I taką odpowiedź właśnie tutaj sobie zaznaczamy, odpowiedź C. Możemy sobie jeszcze zapisać, gdyby ktoś był zainteresowany, że to równanie reakcji chemicznej, to już tak dodatkowo, to jest właśnie otrzymywanie tlenku siarki cztery. Jeżeli mam taki prosty związek chemiczny, jak na przykład H dwa O, no to my już od razu wiemy, że wodór jest jednowartościowy, a tlen jest dwuwartościowy. Jeżeli miałabym taki związek jak na przykład F E dwa O trzy, to teraz tak, wiem, że tlen jest dwuwartościowy i coś, co za chwilę będziemy mówić o tym, ale tutaj już także o tym wspomnę, to to, że ta dwójka wzięła się właśnie na ukos z tej dwójki jako dwuwartościowego tlenu, natomiast żelazo będzie tutaj trójwartościowe, bo to się wzięło na ukos z tej trójki, która jest za atomem tlenu. Natomiast co zrobić, jeżeli mamy taki bardziej złożony związek chemiczny, jak na przykład H dwa C O trzy?
Po kolei. Wiemy, że wodór jest jednowartościowy, czyli mamy tutaj dwa atomy wodoru, dwa razy jeden to jest dwa. Wiemy, że tlen jest dwuwartościowy, czyli trzy razy dwa to jest sześć. I teraz robimy ta szóstka minus ta dwójka to daje mi cztery, zatem tutaj ten węgiel jest czterowartościowy. Zróbmy jeszcze jeden przykład. H trzy P O cztery, czyli kwas fosforowy. I ja od razu wiem, że to jest kwas fosforowy pięć. Zatem fosfor powinien nam tutaj wyjść na wartościowości równej pięć. No ale sprawdźmy to. Atom wodoru każdy jest jednowartościowy, czyli trzy razy jeden to mam tutaj trzy. Atom tlenu tutaj, one są dwuwartościowe, tak? Tleny. Zatem dwa razy cztery to mamy osiem. No i co teraz robię? osiem minus trzy równa się pięć i to nam tutaj odpowiada temu, że właśnie jest to kwas fosforowy pięć, czyli fosfor jest tutaj pięciowartościowy. Tutaj mamy wypisane takie najważniejsze informacje, czyli to już powiedziałam, co to są substraty, co to są produkty. Tutaj mamy przypomnienie, że pierwiastki takie jak H dwa, O dwa, N dwa, F dwa, C L dwa, B R dwa i I dwa w równaniach reakcji chemicznych, czyli to, co będziemy właśnie zapisywać, te substraty, strzałka, produkty, nie zapisujemy nigdy H, tylko H dwa. Nie zapisujemy nigdy O, tylko O dwa. Dla przykładu, tworząc na przykład wodę H dwa O, ja tutaj daję H dwa plus O dwa. Nie H dwa plus O albo nie H plus O, tylko jeżeli zapisuję wodór i tlen, to one muszą być z dwójkami. No i teraz właśnie te współczynniki chemiczne. Dlaczego my je dobieramy? Dlatego, że strzałka to jest tutaj tak jakby znak równości w matematyce, czyli lewa musi się równać prawa. I to, co jest tutaj dla nas istotne, to to, że dzięki tym współczynnikom stechiometrycznym będziemy w stanie wyrównać liczbę atomów po lewej stronie i po prawej stronie równania reakcji chemicznej. Kilka przykładów, zaczniemy od tej reakcji tworzenia wody. Po lewej stronie mam dwa atomy tlenu, a po prawej stronie mam jeden atom tlenu. Absolutnie, od razu zaznaczę, nie można tutaj dawać dwójki. Nie można, dlatego że woda to H dwa O, a nie H dwa O dwa. To jest już inny związek, to już jest wtedy woda utleniona. Zatem, jeżeli ja mam po lewej stronie dwa atomy tlenu i po prawej stronie też chcę mieć dwa atomy tlenu, ja sobie tutaj dam dużą dwójkę, bo nie mogę zmienić tak jakby wyglądu tego mojego związku chemicznego, nie mogę dać H dwa O dwa, mogę zostawić H dwa O i dać dużą dwójkę z przodu. I wtedy ja już widzę, że mam tak jakby dwa razy jeden, czyli też dwa atomy tlenu.
Ale uwaga! Ta duża liczba przed związkiem odnosi się do wszystkich atomów, które dany związek budują. Czyli tutaj ta dwójka, ta zielona, teraz zaznaczona, nie, nie odnosi się tylko do tlenu, ale odnosi się także do wodoru. I wodorów miałam atomów dwa, bo było H dwa O. Ale teraz mam dwa razy dwa, bo jest H dwa O i jeszcze ta duża dwójka z przodu, to się tutaj wymnaża, czyli mam cztery atomy wodoru po prawej stronie. No to żeby po lewej stronie mieć także cztery atomy wodoru, ja tutaj dopisuję dwójkę. I wtedy dwa razy dwa daje mi cztery, wszystko się zgadza. Endo to dostarczamy ciepło do układu. Endo dostarczamy ciepło do układu. Tutaj macie podane przykłady takich właśnie procesów chemicznych. Natomiast egzo to ciepło ucieka z układu, w którym zachodzi nasza reakcja chemiczna. Na przykładzie zabawnej grafiki. Ta grafika powstała specjalnie dla uczniów ChemMastera. Moja była uczennica to dla Was tutaj graficznie narysowała. Jeżeli mam właśnie chociażby cząsteczkę H dwa, czyli dwa atomy wodoru, jest to wiązanie kowalencyjne niespolaryzowane i tak jak już pokazywałam, tutaj tak te dwa atomy wodoru się ze sobą łączą, tak? I tutaj elektroujemność jednego i drugiego atomu wodoru no jest taka sama, dwa i jedna dziesiąta. Zatem nie ma tutaj przeciągania tych uwspólnionych elektronów w jedną lub w drugą stronę. Tutaj te dwa atomy wodoru wspólnie bawią się tymi uwspólnionymi elektronami. Natomiast gdybym miała cząsteczkę tutaj H F, to co się tutaj dzieje? Wodór ma elektroujemność dwa jeden, fluor ma elektroujemność cztery zero. Zatem te dwa uwspólnione elektrony będą przyciągane tutaj przez atom fluoru, który jest tutaj przedstawiony jako taka zła postać, który próbuje te oba elektrony tylko do siebie przyciągnąć. I aby Wam to lepiej zobrazować, tutaj kolejna grafika przygotowana specjalnie dla ChemMastera właśnie przez moją byłą uczennicę. E, mamy tutaj sód, widzimy, tak, Na i fluor. I one są bardzo szczęśliwe na widok swojego idola, którym jest neon. Tutaj na jakimś chyba nawet koncercie się bawią, czy są zapatrzone w jego plakat. I właśnie i atom sodu, i atom fluoru bardzo chcą uzyskać konfigurację tego swojego idola, czyli właśnie atomu neonu. Zatem sód postanawia jeden ze swoich elektronów oddać atomowi fluoru i wtedy oba są szczęśliwe, i sód, i fluor, bo wyglądają, czyli osiągnęły konfigurację elektronową taką, jak ma neon.
Co to są substraty, produkty i współczynniki reakcji chemicznych? Substraty to są te reagenty reakcji, które zapisujemy po lewej stronie od strzałki. Czyli jeżeli będę mieć jakieś równanie reakcji chemicznej, to to, co jest po lewej stronie, to są substraty, a po prawej stronie od strzałki mamy produkty. Jak to skojarzyć? No produkty to jest coś, co zostało wyprodukowane w trakcie trwania jakiegoś procesu, na przykład w trakcie trwania właśnie reakcji chemicznej. Czyli to, co jest po prawej stronie, to jest to, co jest wyprodukowane. Lub może dla Was łatwiejszy sposób S P, czyli szkoła podstawowa. S P, szkoła podstawowa. Tak też to możecie skojarzyć. Współczynniki stechiometryczne to są te takie duże cyferki przed reagentami w reakcji chemicznej. Czyli jeżeli mam na przykład taką reakcję H trzy P O cztery plus N A O H, to są moje substraty w tej reakcji i powstają mi tutaj produkty N A trzy P O cztery i właśnie ja już sobie tutaj zapisuję, to te trójki, te duże liczby przed reagentami, bo substraty i produkty mogę nazywać reagentami, czyli to, co jest tutaj, to, co jest tutaj, to są właśnie moje współczynniki stechiometryczne.
Atomy, które mają po tyle samo elektronów na powłoce walencyjnej, czyli tej zewnętrznej, to są atomy tych pierwiastków, które leżą w tym, tej samej grupie, bo właśnie numer grupie, grupy mówi mi o tym, ile mam elektronów walencyjnych. Jeżeli sobie sprawdzę, to w podpunkcie właśnie tutaj D mam beryl, magnez i wapń i wszystkie te trzy pierwiastki leżą w drugiej grupie, czyli mają po dwa elektrony walencyjne. Gdybym sobie na przykład sprawdziła podpunkt C, no to widzę, że tak, beryl by miał dwa elektrony walencyjne, bor by miał trzy, a węgiel by miał cztery. Odczytuję to z numeru grupy, czyli to nie pasuje. Jedyną tutaj prawdziwą, poprawną odpowiedzią jest odpowiedź D.
Na poprzedniej lekcji, czyli w drugiej części tego tematu, pojawiło się analogiczne zadanie. Nie bez powodu ono miało Was przygotować właśnie do rozwiązania tego zadania. My tutaj nie musimy zapisywać równania reakcji chemicznej. To równanie reakcji jest trudniejsze, Was takie równania nie obowiązują. Natomiast możemy sobie go zapisać po to, aby łatwiej sobie zobrazować, co tutaj jest substratem, a co produktem. Więc widzimy, że rozkłada się taki związek o wzorze N A H C O trzy, jest to wodorowęglan sodu i on nam się rozkłada na N A dwa C O trzy, bo o tym mamy informację, Na to, na to i jeszcze mamy informację o C O dwa, czyli na H dwa O i na C O dwa uzgadniamy współczynniki i tak to równanie reakcji wygląda. Nie trzeba go zapisywać, ale jeżeli komuś to się tak łatwiej obrazuje, co jest substratem, a co produktem, to właśnie taki sposób polecam. Następnie podpisujemy sobie dane. Substratu było pięć gramów. Widzimy, że jednego produktu, czyli węglanu sodu, było trzy przecinek szesnaście gramów, wody było zero przecinek pięćdziesiąt cztery grama. Co robimy kolejne? Robimy proste obliczenie matematyczne, które właśnie tutaj zapisuję, wykorzystując prawo zachowania masy, czyli że pięć równa się trzy przecinek szesnaście plus zero przecinek pięćdziesiąt cztery plus x. I ten x musimy właśnie obliczyć, czyli pięć równa się trzy przecinek szesnaście plus zero przecinek pięćdziesiąt cztery plus x. I x wychodzi nam tutaj jeden przecinek trzy grama. To jest nasza masa tego szukanego C O dwa. Natomiast właśnie w tym zadaniu jesteśmy proszeni o obliczenie masy, ok, ale także objętości dwutlenku węgla. Zgodnie ze wzorem, który się już wcześniej na poprzedniej lekcji pojawił, objętość to jest masa przez gęstość. Masa to już jest jeden przecinek trzy grama, a jeżeli chodzi o gęstość, mam ją tutaj podaną, to jest moja gęstość, czyli jeden przecinek dziewięćdziesiąt sześć gram na decymetr sześcienny. Gramy nam się uproszczą, zostaną nam tutaj same decymetry sześcienne i ten wynik to wychodzi z kalkulatora oczywiście sześćdziesiąt sześć setnych decymetra sześciennego. Tu jest moja masa C O dwa, a tu jest moja objętość C O dwa. Na tym slajdzie mamy powtórzenie tego, co już wiecie, czyli że właśnie te pierwiastki w przyrodzie występują w postaci cząsteczek dwuatomowych, czyli jedna cząsteczka zbudowana jest z dwóch atomów i tutaj na przykładzie wodoru mamy to zapisane. I uwaga, gdybym miała dwie cząsteczki wodoru, no to wtedy one są zbudowane z czterech atomów wodoru. Pamiętaj, chemiku młody, wlewaj zawsze kwas do wody lub jeśli nie chcesz stracić swojej urody, wlewaj zawsze kwas do wody. Kwas do wody jest wlewany w schemacie, czy też rysunku drugim, zatem dajemy sobie odpowiedź B. I dlaczego tak to musimy wykonać właśnie? Dlatego, że gęstość tego kwasu H dwa S O cztery jest większa od gęstości wody, jest to wtedy odpowiedź B dwa. Dla przypomnienia, gęstość wody wynosi jeden gram na centymetr sześcienny. To zadanie jest związane z tematem tlenki, jak i z tematem wiązania. Przypominamy sobie, co mówiłam właśnie przy temacie wiązania. Jeżeli mam związek, który jest połączeniem metalu z niemetalem, a tlenek sodu to właśnie jest taki związek, to wtedy występuje tutaj wiązanie jonowe. Zapisywaliśmy sobie tak, że mamy wtedy dwa Na plus i tlen dwa Tutaj atomy sodu oddają po jednym elektronie dla atomu tlenu. Natomiast w wodzie, tutaj mamy przykład związku, który składa się z dwóch atomów niemetali, to wtedy mamy tutaj wiązanie kowalencyjne. Dlatego w odpowiedzi, odnosząc się właśnie do typu wiązań, należałoby napisać, że w wodzie występuje wiązanie kowalencyjne, można dopisać, że spolaryzowane, a w tlenku sodu występuje wiązanie jonowe. Na tym slajdzie macie podsumowanie wszystkich tych informacji o zapisywaniu wzorów soli, czyli to, co w praktyce pokazywałam na poprzednim slajdzie. Tak naprawdę to jest to po prostu zebranie tych wszystkich już zasad, które znacie z poprzednich lekcji, jak na przykład metoda na krzyż, czy też jak to, że jeżeli coś jest jednowartościowe, to tych jedynek nie zapisujemy. Ale tutaj właśnie podsumowanie wszystkich obowiązujących reguł w zapisywaniu wzorów soli. Na przykładzie pentanolu, tak jak wcześniej w węglowodorach był pentan, penten i penten, to teraz zróbmy sobie pentanol. Jak zapisać właśnie wzór sumaryczny pentanolu? Wiemy, że pentan to jest piąty węglowodór. Metan, etan, propan, butan, pentan. Zatem pentanol to będzie piąty alkohol, czyli C pięć. Wzór ogólny alkoholi to było C N H dwa N plus jeden O H, czyli piątkę robię razy dwa i dodaję jedynkę. dwa razy pięć plus jeden daje mi jedenaście i dopisuję na końcu tą grupę charakterystyczną dla alkoholi, jest to grupa O H. Zatem wzór sumaryczny pentanolu to będzie C pięć H jedenaście O H. Wcześniej reakcję spalania, zapisywanie tych równań reakcji ćwiczyliśmy sobie na alkanach, alkenach i alkinach. Jeżeli chodzi o alkohole, tutaj sytuacja wygląda bardzo podobnie, jest natomiast troszkę utrudnione bilansowanie, czyli dopisywanie współczynników reakcji w takich równaniach. Natomiast dokładnie tak samo wygląda to, że do cząsteczki jakiegoś alkoholu dodajemy tlenu, skoro jest to reakcja spalania. W zależności od typu spalania powstaje nam C O dwa, C O lub C, no i zawsze woda. I teraz jeżeli właśnie chodzi o to uzgadnianie, analogicznie najpierw atomy węgla, później atomy wodoru, na samym końcu atomy tlenu. Ale przez ten tlen będziemy tutaj mieli troszkę więcej komplikacji. Spróbujmy sobie uzgodnić właśnie chociażby tą reakcję spalania całkowitego metanolu. Ja ją tutaj przepiszę. Było C H trzy O H plus O dwa daje C O dwa i wodę. No i zaczynamy po kolei. Najpierw atomy węgla. Tutaj jest jeden atom węgla, tutaj jest jeden atom węgla, więc się zgadza. Dalej atomy wodoru. I teraz uwaga, pierwsza rzecz. Atomy wodoru, tutaj mam tak trzy plus jeden. Muszę pamiętać o tym, że jeden atom wodoru jest w grupie O H, czyli w sumie mam cztery atomy wodoru i tutaj także mam e, dwa atomy wodoru, więc aby mieć cztery, muszę dopisać dwa, tak? Bo dwa razy dwa da mi cztery. Więc pierwsza rzecz, to już muszę pamiętać, że tutaj ten jeden atom wodoru w substracie będzie zawsze w grupie O H.
I jeżeli chodzi o atomy tlenu, tutaj także właśnie będzie taka mała komplikacja, jako że spójrzmy sobie na to, że po prawej stronie atomów tlenu mam ile? Dwa plus jeszcze tutaj te dwa w, w tych dwóch cząsteczkach wody, czyli w sumie tutaj mam cztery atomy tlenu, jeżeli chodzi o produkty. A w substratach, i teraz to, co uczniowie bardzo często robią, to mówią, aha, czyli tutaj mam dwa, więc jak dopiszę dwa, to będę mieć dwa razy dwa, daje mi cztery. No niestety nie, dlatego że jeszcze jeden atom tlenu jest tutaj zawsze w tym naszym alkoholu. Zawsze tam będzie jeden atom tlenu, no bo zawsze tutaj jest w tych alkoholach monohydroksylowych jedna grupa O H. Zatem, co ja robię? Po prawej stronie miałam cztery atomy tlenu, po lewej będę robiła tak, cztery minus jeden. Zawsze to będzie minus jeden w alkoholach monohydroksylowych, no bo tutaj jest ten jeden atom tlenu. Daje mi to trzy. I teraz, skoro mam liczbę nieparzystą, robiliśmy analogiczny przykład przy węglowodorach, to tutaj daję trzy drugie. I żeby pozbyć się teraz tego ułamku, ja zrobię całość razy dwa. No więc tak, tutaj było jeden razy dwa daje mi dwa. Tu było trzy drugie razy ta dwójka, to daje mi trzy, tak? dwa i dwa się uprości. Tutaj było jeden razy ta dwójka daje mi dwa, no i tutaj było dwa razy ta dwójka daje mi cztery. Czyli po prostu musimy pamiętać, że jeszcze jest jeden atom wodoru tutaj w grupie O H i później także jeszcze jeden atom tlenu jest w tej grupie hydroksylowej. W informacji wprowadzającej mamy powiedziane, że te szare tutaj kuleczki oznaczają atomy węgla, a te białe oznaczają atomy wodoru. Czyli jeżeli te nasze związki tutaj przedstawione składają się wyłącznie z atomów węgla i wodoru, to są to węglowodory. Czyli na pewno nie będą to ani alkohole, ani estry. Tam są już jakieś dodatkowe atomy tlenu. O tym będzie później. I teraz widzę, że tutaj mam jeden atom węgla i cztery atomy wodoru. No to ja już widzę, że to jest metan, a metan to są alkany. Sprawdźmy ten drugi. Ten drugi ma cztery atomy węgla, czyli to jest C cztery. I jeżeli policzycie, ile jest tych białych kuleczek, czyli atomów wodoru, to wyjdzie Wam dziesięć. To jest butan, czyli także jest to alkan. I w tym kolejnym podpunkcie jesteśmy właśnie poproszeni o zapisanie wzoru sumarycznego siódmego alkanu, czyli heptanu. A heptan to C siedem H szesnaście. W tym zadaniu przeprowadzono doświadczenie, tak aby rozróżnić węglowodór nasycony od węglowodoru nienasyconego za pomocą wody bromowej. I właśnie woda bromowa wygląda w ten sposób, tak? Ona ma, tak jak wspominałam Wam wcześniej, taki brunatny kolor.
I widzimy, że w probówce pierwszej ta woda bromowa pozostała nieodbarwiona. Czyli my już wiemy, że tutaj będzie węglowodór nasycony, czyli jakiś alkan. Natomiast w probówce drugiej już widzimy, że jest to odbarwione. To znaczy, że tutaj musiał być węglowodór nienasycony, bo węglowodory nienasycone reagują z wodą bromową, przez co dochodzi do jej odbarwienia. Zatem, czy można tutaj za pomocą tego doświadczenia rozróżnić, gdzie był węglowodór nasycony, a gdzie nie? Tak, wiemy, że węglowodór nienasycony był w probówce drugiej. C K E proponuje tutaj takie odpowiedzi. Jako rozstrzygnięcie to, co powiedziałam, czyli że węglowodór nienasycony znajdował się w probówce drugiej, a jako uzasadnienie można zapisać na przykład zawartość tej probówki, tej drugiej, jest bezbarwna, gdyż woda bromowa odbarwia się pod wpływem węglowodoru nienasyconego lub węglowodory nienasycone reagują z wodą bromową i powodują jej odbarwienie. Reakcje kwasów karboksylowych z metalami, tlenkami metali lub wodorotlenkami prowadzą do otrzymywania soli tych kwasów karboksylowych. Jeżeli ja tutaj mam kwas octowy czy też etanowy, który reaguje mi z sodem lub tlenkiem sodu, to tak powstanie mi w obu probówkach octan sodu, czyli pierwsze zdanie to jest zdanie prawdziwe. Natomiast w pierwszej probówce mam informację o tym, że wydzielały się pęcherzyki gazu i jest tutaj podane w drugim zdaniu, że tym gazem jest C O dwa. Nie, dlatego że jeżeli sobie zapiszemy to równanie reakcji, ale już też sami powinniście wiedzieć, że kwas plus metal daje właśnie sól tego kwasu karboksylowego i wodór, no to właśnie na podstawie tego równania wiemy, że te pęcherzyki gazu to są pęcherzyki wodoru, a nie dwutlenku węgla. Mam jakiś monomer, czyli to jest właśnie taka pojedyncza cząsteczka. Ja ich mogę mieć n, czyli na przykład może ich być pięć. Ale prawda jest taka, że ich tutaj w rzeczywistości jest tysiące w procesie polimeryzacji. Zazwyczaj na przykład mogą być także setki i tak dalej. pięć to jest mało, ale żeby nam to było sobie łatwiej wyobrazić, to tak to zapiszmy. Czyli mam n takich etylenów, czyli inaczej etenów, tak? Bo etylen to jest eten inaczej. Mam pięć takich króciutkich cząsteczek etenu. Pod wpływem ciśnienia, temperatury i katalizatora co się dzieje? Pęka mi wiązanie podwójne, zostaje pojedyncze i przez to, teraz to jest ważne, że pękło mi to jedno wiązanie, to teraz te węgle mają tak jakby dodatkowe jeszcze łapki do dyspozycji. No bo zauważmy, tutaj, prawda, każdy węgiel miał e, cztery łapki, cztery wiązania i teraz gdybym ja zostawiła to tylko w taki sposób, to tutaj przez to, że już jest wiązanie pojedyncze, a nie podwójne, to ten atom węgla ma trzy łapki. Ale właśnie, Pojawiły mi się te boczne łapki. To są te boczne łapki czwarte. One pojawiają się właśnie dlatego, że tutaj to wiązanie podwójne sobie pękło. Czyli były sobie eteny, było ich pięć i teraz każdy z nich ma takie boczne łapki, tak? I one się, te pięć cząsteczek etenu, za te boczne łapki łapią i tworzą mi dużą cząsteczkę polimeru. I tak jak miałam pięć etylenów, to teraz mam jeden duży związek o nazwie polietylen. Pamiętajcie, że tutaj ta N K jest z przodu, a tutaj zaznaczam, że to mam właśnie pięć takich etylenów ze sobą połączonych w jeden duży związek.